Panie generale, szanowni państwo, jesteśmy w trakcie ćwiczeń Żelazny Obrońca, Żelazna Brama, dywizyjne ćwiczenia osiemnastej Żelaznej Dywizji. Pierwsze tego typu wydarzenie po pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę. Wielkie dywizyjne ćwiczenia wraz z naszymi najlepszymi sojusznikami ze Stanów Zjednoczonych, z Królestwa Niderlandów, innych państw sojuszniczych z NATO, naszych przyjaciół, z którymi cały dzisiejszy dzień, ale przede wszystkim ostatnie dni, jeszcze te dni, które przed nami, ćwiczymy, podnosimy swoje umiejętności, zdolności. Wojsko Polskie cieszy się ogromnym zaufaniem. dziewięćdziesiąt cztery procent naszych obywateli popiera Wojsko Polskie. Od dawna mówię o tym, że to jest wspólny mianownik, że to jest skarb narodowy, który należy chronić, któremu należy dać szansę działać, rozwijać się, pomagać tam, gdzie można, dawać skrzydła tam, gdzie trzeba, zapewniać przede wszystkim i finansowanie, zakupy, kontakty międzynarodowe, dobrą logistykę, infrastrukturę w Polsce i budować sojusz wewnątrz państwa polskiego. Obywatele są po stronie wojska, wszystkie siły polityczne muszą stać po stronie wojska i w żaden sposób nie wikłać armii w politykę. To jest naczelna zasada, z którą ja przyszedłem do M O N-u, rozdzielić mundur od garnituru, garnitur od munduru. To się udaje robić i będziemy w tym kierunku cały czas zmierzać. Dzisiejsze ćwiczenia, które mieliście okazję obserwować, dziękuję za tak liczne przybycie mediów, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy pokazali nasze zdolności. Zdolności współpracy, współdziałania, najnowszy sprzęt, bo i Abramsy, i Rosomaki z nowymi wieżami, które nie tak dawno zakupiliśmy, i samoloty F trzydzieści pięć, F szesnaście, Apache. Wszystko to, co jest już na stanie Wojska Polskiego, Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej i to, co za chwilę będzie wchodzić, a użyczane było dzisiaj przez sojuszników i wspólnie z sojusznikami mieliśmy okazję ćwiczyć. To wszystko pokazuje, w jakim etapie, w jakim momencie jesteśmy rozwoju polskich sił zbrojnych. Dziś na poligonie Tutaj było z nami około siedmiu tysięcy żołnierzy, prawie dwa tysiące jednostek sprzętu wojskowego. Ale przez całe ćwiczenia do tej pory było zaangażowanych około sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Żelazna dywizja, która sprawdza swoją, swoje umiejętności, która sprawdza swoje przygotowanie, zdaje ten egzamin naprawdę celująco. Dziękuję wszystkim rodzajom sił zbrojnych, bo wszystkie rodzaje sił zbrojnych są zaangażowane, od wojsk lądowych, przez siły powietrzne, marynarkę, wojska specjalne i wojska obrony terytorialnej. Wszystkie te rodzaje wojsk ćwiczą w poszczególnych elementach czy na części ćwiczeń Żelazny Obrońca. Jesteśmy wyposażeni z dnia na dzień w coraz lepszy sprzęt. Oczywiście moment od podpisania umowy do dostarczenia sprzętu jest najtrudniejszy. Dlatego tak potrzebujemy wsparcia naszych sojuszników. Przed chwilą e, zakończyłem rozmowę również z ambasadorem U S A przy kwaterze głównej NATO. Ambasador Whitaker, e, rozmawialiśmy o tej sytuacji po naruszeniu polskiej przestrzeni powietrznej, uruchomieniu przez Polskę artykułu czwartego i efektów tego artykułu czwartego, czyli wschodniego strażnika, Eastern Sentry, operacji, która została aktywowana przez generała Grynkiewicza, przez sekretarza generalnego NATO. Ona nabiera rozpędu. Jeszcze więcej pewnie powie pan generał Kukuła, który jest cały czas w bezpośrednim kontakcie z generałem Grynkiewiczem, z kwaterą główną NATO, z dowództwem w Brunssum, ze wszystkimi naszymi sojusznikami, którzy ochoczo zgłosili się do tego, żeby nie tylko w słowach wyrazić solidarność. Jesteśmy w dniu szczególnym, w dniu osiemdziesiątej szóstej rocznicy inwazji Z S R R na Polskę. Jesteśmy w dniu szczególnym, kiedy wspominamy tych, którzy swoje życie oddali za wolną ojczyznę, oddali życie za Polskę. Ich testament to jest, żebyśmy żyli w bezpiecznym miejscu, żebyśmy żyli w bezpiecznym kraju, żeby nasze otoczenie było jak najbardziej bezpieczne, budowa pokoju i spokoju, bezpieczeństwa dla Polaków. To jest testament minionych pokoleń, który może być tylko zrealizowany przy sile polskiej armii, społeczeństwa i naszych sojuszy. Wolność potrzebuje siły. Pokój potrzebuje siły. Polska potrzebuje siły swojej, swoich sojuszników. Dlatego te wielkie ćwiczenia dywizyjne, ale też sojusznicze, ćwiczenia Żelazny Obrońca, które były wczoraj na poligonie w Ustce. Pierwszy raz użycie baterii Patriot, strzelanie zakończone pozytywnie, a dzisiaj w niesamowitym Na niesamowitym poligonie w Orzyszu prezentacja zdolności, umiejętności planistycznych, logistycznych, zabezpieczenia medycznego, ale również systemów dowodzenia. Obserwowałem zbudowane przez nasze wojska miejsca, z których się dowodzi, niedostępne tak naprawdę dla przeciwnika.
Wykonane w ciągu kilku tygodni w bardzo precyzyjny sposób, mające wszechstronną możliwość oddziaływania. W tych ćwiczeniach bierze udział o kilkanaście różnego rodzaju bezzałogowców, bo o tym jest bardzo głośno ostatnio. Są i bezzałogowce te, które bezzałogowe statki powietrzne, ale też drony lądowe, które są na wyposażeniu polskiej armii. One służą i do obserwacji, jako sensory, ale też jako efektory, czyli do oddziaływania na określone działania przeciwnika. Ta, ten teatr zdarzeń, który obserwowaliśmy dzisiaj, teatr ćwiczeń, w którym wzięło udział sześć tysięcy żołnierzy i tak dużo sprzętu, pokazał zdolności operacyjne Wojska Polskiego. Pokazał też połączenie pomiędzy różnymi rodzajami sprzętu wojskowego i wspólnego oddziaływania. Pokazał myśl strategiczną, za którą bardzo serdecznie dziękuję. I nie byłoby, nie ma chyba lepszej nagrody niż to zaufanie społeczne wyrażane dla żołnierzy. Tu na ręce szefa sztabu ogromne podziękowania za profesjonalizm, za przygotowanie tych ćwiczeń, za nadzorowanie wspólnie z dowódcą generalnym, wspólnie z dowódcą operacyjnym, z dowódcą W O T u, ze wszystkimi inspektorami rodzajów sił zbrojnych. Bardzo dziękuję za takie profesjonalne podejście. My to zadanie postawiliśmy sobie na początku tego roku na, na odprawie z główną kadrą dowódczą. Dzisiaj jest finał realizacji tego zadania. Ćwiczenia trwają jeszcze, będą trwać do dwudziestego piątego września. Prosimy o bardzo precyzyjne informowanie też. Te ćwiczenia mają na sw- w swoim celu poznanie i zademonstrowanie umiejętności Wojska Polskiego, możliwości współpracy z naszymi sojusznikami, możliwości pokazania sprzętu, którym dysponujemy. Ale mają też zadanie odstraszania tych, którym by przyszło do głowy atakować Polskę. Ta siła jest nam potrzebna, żeby nigdy nikomu Polski się nie opłacało zaatakować, żeby nigdy nikomu nie opłacało się zaatakować państw NATO. Sojusz okazał się skuteczny, artykuł czwarty zadziałał, wielu nie wierzyło. Ten sojusz, który tworzymy od ponad dwudziestu pięciu lat już jako Polska, pokazuje, że jest w stanie odeprzeć atak, odreagować na zagrożenia. Polska jest jednym z najważniejszych państw sojuszu. Jesteśmy trzecią co do wielkości armią w NATO. Ponad dwieście tysięcy żołnierzy. Ale chcemy być też w pierwszej trójce armii natowskich pod względem zdolności operacyjnych. Po to są te ćwiczenia, po to są też te wszystkie informacje, które codziennie Państwu razem z żołnierzami, z naszym wojskiem staramy się przekazywać. Te ćwiczenia przebiegają w myśl zaplanowanych i postawionych zadań przez Sztab Generalny i przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Cieszę się, że też wszystkie inne ośrodki władzy mogły uczestniczyć. Są informowane o tych nie tylko ćwiczeniach, ale o przebiegu wszystkich elementów przygotowań. I dziękuję jeszcze raz na koniec naszym sojusznikom, którzy są dzisiaj z nami tutaj.
W Orzyszu, ale którzy są z nami, chroniąc polskich granic, chroniąc polskiej przestrzeni powietrznej na Bałtyku, na lądzie, w każdym miejscu, w domenie cyber, wszędzie, gdzie to jest potrzebne.